Piękny skrzyp. To jest na gnojówkę i na wywar. Jutro będzie oprysk rano z wywaru ze skrzypu, więc a gnojówkę zaraz będę nastawiać. To zostawiam w tym worku, żeby część się już tego materiału potem ładnie mi odcedziła. Trochę sobie tego przyniosłam. No, nie tak mało. Więc to, co teraz wyciągam, to będzie to będzie zaparzone. Być może, że dzisiaj jeszcze, tak, żeby to naciągło. Jutro będzie z tego oprysk. A ta część, którą mam tutaj, tego jest sporo. Z tego będzie gnojówka i ja sobie już to wrzucam do wiadra, ale nie wiem, czy to mi się zmieści w tej wodzie. Myślicie? Mam nadzieję. Będzie tego więcej, to po prostu bardziej będę rozcieńczać. I namaczam i będę prawdopodobnie musiała czymś przycisnąć, jakimś kamieniem, żeby to mi nie wypływało, a było całe schowane pod wodą. Zaraz poszukam sobie takiego odpowiedniego kamyka. Gdzieś tu miałam. Zaraz go znajdę. A już wiem nawet, gdzie jest, bo sobie tutaj przełożyłam o taki kamień. Świetnie się na to nada. Przyciśnie. O. Teraz jeszcze tylko okryć i niech sobie pracuje. Kolejny ranek. Skrzyp, wywar ze skrzypu polnego. Oprysk na szkodniki i na choroby grzybowe. Gotowane trzydzieści minut, odstane przez całą noc. A ponieważ mam tutaj go dosyć e, dużo, więc e, żeby nie było za duże stężenie, trochę deszczu, e, deszczówki tutaj dodam.
Potrzebuję spryskać dużo roślin, czyli dwa razy, na pewno dwa zbiorniki mi tutaj wejdą. Pomidory, ogórki dyniowate, fasole. Wszystkim roślinom przede wszystkim jest potrzebna ta krzemionka, która jest w skrzypie polnym, bo ona po prostu ochrania te komórki przed wnikaniem chorób grzybowych. No i dobra. Żeby zwiększyć przyczepność, dodam trochę mydła potasowego, ale odrobinę. Nie spieniam, tylko mieszam. No i gotowe. I możemy zaczynać. Jak najbardziej rozproszoną mgiełkę robimy i staram się właśnie opryskać od spodu liści. Wszystkie opryski właściwie te, które robimy przeciwgrzybowe, to od spodu, bo ta choroba generalnie każda zaczyna się na spodzie liścia. Żeby nie skapywało z tych liści, tylko żeby osiadło i powoli, żeby one przyjęły, czyli wchłonęły. Bo to jest tak, tak samo na wzmocnienie, trochę schładza, zasila przy okazji taki oprysk. No i dobrze, tylko trzeba to robić o odpowiedniej porze. No to dalej jeszcze dyniowate. Pojawiły się ślimaki. Widzę żerowania tutaj. No tak. Był spokój, ale widzę, że coś zaczyna się dziać.
Gnojówka ze skrzypu powstała u mnie z dziesięć dni. Zobaczcie, jak łatwo jest takiego worka po prostu jest łatwo odcedzić, tak? No niestety nie pachnie ładnie, jak wszystkie gnojówki. Dzisiaj chcę zrobić oprysk gnojówką z, ze skrzypu na moje rośliny w szklarni i też w ogrodzie, na te, na które jeszcze nie operuje słońce, a są już osuszone, więc będę zasilać rośliny dolistnie. Zawiera dużo krzemu, więc krzem wzmacnia ściany komórkowe i powoduje to, że te rośliny są silniejsze i nie wnikają też te właśnie patogeny chorobotwórcze, a poza tym sam skrzyp właśnie ma te własności grzybobójcze i bakteriobójcze. Co jeszcze? No i jeszcze oprócz tego zwalcza szkodniki, mszyce, więc to jest właściwie taka roślina, tak jak to <laughs> mówię, uniwersalny żołnierz. Wzmacnia też glebę, tak? Odcedziło mi się, zrobiła się taka mm, ma gęsta ta struktura tej, czy ona taka się zrobiła zawiesista, ta gnojówka. Jeżeli chodzi o skrzyp, to ja go rozcieńczam o tą gnojówkę w stosunku jeden do czterech, czyli litr na cztery litry wody i wykonuję oprysk rano lub wieczorem. Trzeba dać tym roślinom chwilę czasu, żeby one mogły pobrać te składniki, tak? Uzupełniam wodą. I mam mieć pięć litrów. Ok. Jakieś papryczki tutaj się już zawiązały. Gdzieś widziałam nawet większą. O tam dalej. Także tu jest stanowisko takie z paprykami, bakłażanami. No i jarmuż fioletowy, ale coś go ostatnio mało używam. Może dzisiaj parę listków. Ogołocimy go trochę. Niech sobie tam w górę idzie. Nie zaszkodzi. A odsłoni nam tę roślinę. To też zaraz tutaj zrobię ten oprysk. No a tutaj, o, tu mam pory i selery. Piękne selery się mi już widać, tam główeczki fajnie się wiążą. No tutaj w tym, pod osłoną idą mi świetnie. A teraz jeszcze oprysk na te wszystkie warzywa.
Damy trochę selerom też, to jest krzem. Niech mają.